Szwedzki dawny premier Carl Bildt, ostro zakamuflowany lewak, którego głos nadal liczy się w kręgach unijnych, oznajmił gromko, że Europa nie powinna wspierać niepodległego Tajwanu. Przyłączył się więc tym swoim głosikiem do zwichrowanego Macrona, którego najnowsze rozłamowe pomysły wzbudziły protesty w dużej części zachodniego świata. Zdaniem Macrona Unia nie powinna być zwasalizowana ani przez Amerykę, ani przez Chińczyków. Wygłosił te bzdety w czasie, gdy Europa pogrążona jest po szyję w wojnie rozpętanej przez Putina. Jednocześnie wiadomo przecież, że Unia nie dałaby rady postawić się twardo Putinowi bez masywnej osłony i wsparcia ze strony USA. Wszystko to dzieje się w momencie, gdy rośnie lawinowo groźba powtórzenia się na Tajwanie apokalipsy, jaką Ruscy zgotowali w Ukrainie. Macron pieprzy głupoty o jakimś wielobiegunowym świecie, podczas gdy Moskwa i Pekin zacieśniają sojusz przeciwko porządkowi światowemu opartemu na zachodniej cywilizacji pod wodzą Ameryki. Unia Europejska, jak się rzekło, zawdzięcza swoje względne bezpieczeństwo stabilnym związkom transatlantyckim z Waszyngtonem. Bezsilność, rozdarcie i nihilizm w łonie globalistycznego jedynie z pozoru Zachodu było właśnie tym, co najbardziej pchnęło Putina do odpalenia inwazji. Macron napędzany jest w tej chwili jakimś dziwnym duchem rodem z komiksów dla małolatów. Jakby nachlał się czegoś dającego nadludzką moc, jak Asterix.